Razem z ziomką Lilionką nazbieraliśmy dla was bazy pełne lucky bloków. Zostańcie do końca odcinka, bo my już wiemy, że w jednym z tych lucky bloków jest naprawdę bardzo mocny brainrot. Będzie naprawdę bardzo intensywnie. Krótki odcinek, obczajcie, co będzie w środku. Słuchajcie, lecimy sobie z pierwszym lucky blokiem. Jedziemy chyba po kolei, słuchajcie. Mówię wam, w jednym jest naprawdę coś bardzo mocnego, obczajcie to. Uwaga, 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 co będzie w środku? Uuu, Los Chuanis! Jak to wypowiedzieć? Los Chuanini, słuchajcie, kundle, ja mówię na to kundle, słuchajcie. Zobaczcie, ile mam w ogóle nazbieranych lucky bloków. U mnie trzy piętra i u ziomki Lionki też dwa piętra, słuchajcie. To będzie naprawdę bardzo intensywne otwarcie. Zaczynamy od mojej bazy i później przechodzimy do bazy ziomki. Otwieramy najpierw moją bazę lucky bloków i później przechodzimy do bazy ziomki Lilionki. Obczajcie to, słuchajcie, lecimy z następnym. Życz mi powodzenia, ziomka Lilionka. Uwaga! Ciśniemy, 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 co będzie w środeczku? Żeby nie kundle, żeby nie kundle. <laughs> Ale ty! jeden przecinek dwa milionów, Brainrot God! Potężny, słuchajcie. Oh my god, pisze ziomka Lilionka. Słuchajcie, zobaczymy, co będzie u niej w bazie, słuchajcie. Jak jesteś taka mądra, to zaraz zobaczymy, co jest u ciebie, słuchajcie. Zobaczcie to! trzy przecinek dwa! Przypominam wam, wszystkie brainroty, które tu wyskoczą, będą możliwe do ukradnięcia na najbliższym live'ie w sobotę. Słuchajcie, zostawiamy tego na koniec jako niespodzianka, słuchajcie. Black Hot Goat. Zobaczcie, ile to kapuchy robi, słuchajcie, pa, czterdzieści pięć, dziewięćdziesiąt, masakra. Dobra, słuchajcie, ciśniemy dalej. Zobaczymy sobie ogólnie, co mam jeszcze u góry na piętrze. Obczajcie, ile tego tutaj jest. Ciśniemy, będzie naprawdę intensywnie, słuchajcie. Zostawiacie łapeczki w górę, a my lecimy z następnym. Otwieramy tego po lewej czy po prawej? Którego wolicie? Ciśniemy. Lewa strona. Ziomka Lilionka podskakuje na szczęście. I uwaga, co będzie w środeczku. Zostawiacie łapeczki w górę. Obczaj to, pa, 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 pa. <laughs> Kundel znowu, ty. Wielkie otwarcie lucky bloków. Będzie bardzo intensywnie, ty, pa, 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 pa. Dawaj, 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 dawaj. Ja, czy ta baza się zakończy samymi kundlami? Nie! Bo mam tutaj jeszcze bardzo dużo lucky bloków i wiem, że w jednym z nich jest ukryty dla mnie bardzo mocny brainrot, także zostańcie do końca odcinka. Obczajcie to! Po, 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 dawaj, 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 dawaj! Uuu, czterysta dziewięćdziesiąt pięć koła! Czy wy to widzicie? Kapucha! Możliwe do kradzieży, jak będziecie chcieli go ukraść sobie później sprzedać, nie ma problemu. Co będzie tutaj? Co będzie tutaj? Kolejny kundel, ale słuchajcie, jeden przecinek dwa miliona, naprawdę. Masakra. Otwieramy te słabe i za chwilę przechodzimy do tych mocnych, także zostańcie do końca odcinka. Obczaj to!
jeden przecinek jeden miliona, tak jak wam mówiłem, poziom się zwiększa i z każdym Lucky Blockiem będzie coraz lepiej, słuchajcie. Tutaj mamy wszystko otwarte? Nie, bo zostawiliśmy sobie jeszcze jednego na koniec. Słuchajcie, lecimy z następnymi i później zobaczymy, co ma ziomka Lilionka u siebie w bazie. Też zbierała razem ze mną te Lucky Bloki, słuchajcie, ciśniemy teraz tak. Tego tutaj po środeczku, obok Los Tung Tung Citos. Zobaczcie, co jest w środeczku, pa, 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 pa. Uuu, jeden przecinek jeden Los Gatitos jeszcze po mutacjach Candy. Człowieku, czy wy to widzicie? Lecimy z następnym. Los Taco Block. Słuchajcie, co będzie w środeczku? Wow, mówi ziomka Lilionka, pa! I słuchajcie, ona mi chyba te kotki zawinie, bo ono, ziomka Lilionka jest miłośniczką kotków. Także ja już wiem, że te kotki chyba wylądują u niej. Lecimy z następnym, słuchajcie, ty. Co będzie w środeczku? Pa, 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 pa. Los Orcalitos, ty! Słuchajcie, ale zobaczycie, że teraz poziom się będzie zwiększał. Otwieramy następny. Jestem miłośniczką kotków. Oczywiście ziomka Lilionka nie zaprzeczyła. Patrzcie na to, pa, pa, pa. dwieście dziesięć tysięcy, ty! Zbliżamy się do tych mocniejszych Lucky Bloków. Uwaga, są same mutacje, naprawdę. Uwaga, uwaga. Co będzie w środeczku? Trzymajcie łapeczki w górę w tym momencie. Czajcie to, obczajcie to, pa, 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 pa. Jo, dziewięćdziesiąt cztery tysiące, słuchajcie. Ziomka Lilionka pisze, że ma dwa kotki w domu. Ciekawe, jak się nazywają, słuchajcie. Titi i Koko. Tak się nazywają kotki ziomki Lilionki, słuchajcie, pochwaliła się. Teraz poziom się będzie zwiększał, słuchajcie. Uwaga, uwaga. Ostatnie słabe Lucky Bloki. I zwiększamy poziom, słuchajcie. Los Tung Tung Citos po raz kolejny. Na tym piętrze mamy to otwarte. Czy to już koniec? Słuchajcie, nie! Bo wbijamy na następne piętro i tutaj są naprawdę mocne Lucky Bloki, słuchajcie. Admin Lucky Block. Zostawiacie łapeczki w górę i obczajcie to w tym momencie. Pa, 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 pa. <laughs> O, ty! Od razu go sprzedajemy. Następne. Po mutacjach Candy, Taco, nawalone mutacje. Czajcie, co tu będzie w środku. Uwaga, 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 uwaga. sześćset czterdzieści tysięcy, słuchajcie. Lecimy z kolejnym Lucky Blockiem, słuchajcie, i przechodzimy za chwilę do bazy ziomki Lilionki. Mówiłem wam, trzy przecinek trzy miliona, ale to jeszcze nie koniec, bo zostawiłem sobie w mojej bazie na sam koniec Secret. Secret Lucky Block, słuchajcie. Uwaga, obczajcie na to, patrzcie, zostawiłem sobie go specjalnie. Na razie bardzo ładnie nam się otworzyło Black Hole Go. Przypominam wam, że to wszystko jest możliwe do kradzieży w tę sobotę na moim prywatnym serwerze. Wystarczy wysłać mi zaproszenie ziomsebulon na Roblox i w sobotę godzina osiemnasta próbować wbić na mój serwer ziomsebulon dla widzów, słuchajcie, wszystko wam napiszę. Uwaga, ostatni Lucky Block. Secret z mutacją Taco. W środku będzie miazga. Obczajcie to, obczajcie to, dawaj, dawaj, łapeczki w górę, jedziemy, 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 jedziemy.
Uuu, banieczka! Tak jak wam obiecałem, teraz przechodzimy do bazy ziomki Lilionki. Obczajcie, co to jest w środku. Ziomka Lilionka, powodzonka ci życzę. Wy zostawiacie łapeczki w górę. Naprawdę namęczyła się, żeby uzbierać te lucky bloki. I jedziemy z otwieraniem. Co będzie w środeczku? Dawaj, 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 dawaj. Uuu, kolejny kundel. Nie dość, że lubi kotki, to jeszcze chyba widać, że pieski, słuchajcie. Ciśniemy z następnym. Który ziomka Lilionka ma otworzyć następny, słuchajcie. Ten po lewej czy ten po prawej? Chyba że zaczniemy sobie od Los Taco bloków. Ciśniemy od prawej, słuchajcie. Kolejny raz, słuchajcie. Chuaninis. Jak to się wypowiada, nie mam pojęcia, słuchajcie, ale mamy pecha do tego kundla, ale to jeszcze nie koniec. Obczajcie, co będzie w następnych. Dawaj. Ciśniemy. Otwarcie Lucky Block razem z ziomką Lilionką. Pierwszy raz taka współpraca, słuchajcie. Patrzcie na to. Uuu, ona ma farta do gatito. Koniecznie napiszcie nam w komentarzu, co wy wylosowaliście z jakiegoś Lucky Blocka. Wasz najlepszy brainrot taki był wylosowany z Lucky Blocka. Wii, <laughs> napisała ziomka Lilionka. Ciśniemy z kolejnym. Niebieskie oczy, jak ja napisała, słuchajcie. Bez kitu, słuchajcie. Bardzo ładne niebieskie oczy tych gatitos, słuchajcie, naprawdę bardzo piękne. Słuchajcie, uwaga, co będzie w środeczku. Ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. Wow, ty. Poziom się zwiększał, będzie coraz więcej Lucky Bloków, słuchajcie. Jedziemy z temacikiem. Obczajcie to, obczajcie ze środku, ty. Ło! Prawie bańka, elegancko. Słuchajcie, naprawdę, zobaczcie, mutacja Diamond, Los Bombinitos, słuchajcie. I zostawiliśmy sobie na sam koniec najlepsze Lucky Bloki. Ciśniemy z tym, słuchajcie. Co będzie w środeczku? Uwaga, uwaga, uwaga! Ja pier... Czy wy to widzicie? dziewięćdziesiąt milionów! Los Combinaciones, ty! Jak trafiła! <laughs> Ty! Co ona trafiła? Widzicie? Ta dziewucha ma takiego farta, ty, dziewięćdziesiąt milionów! Zobaczcie, ona podskakuje i zgarnia sobie po milionie. Czy wy to widzicie? Czy wy mieliście mocniejszego brainrota? Może trafił wam się jakiś ten sam? Czaicie tą fazę? Co ona wylosowała, ty? Co to jest? Masakra! Mówiliśmy wam, że w jednym z tych Lucky Bloków jest schowany naprawdę mocny, mocny sekret. Ciśniemy dalej, bo to jeszcze nie koniec, słuchajcie. To jeszcze nie koniec, zobaczcie. Dobra pasta jest naprawdę dziewięćdziesiąt baniek. Jak ona to zrobiła, słuchajcie, będę musiał do niej zadzwonić i, i zapytać się, jaki jest sekret tego wszystkiego. Ale słuchajcie, żeby nie tracić pasy, otwieramy następne. Otwieramy, słuchajcie, czuję, że pa, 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 a, dwieście sześćdziesiąt tysięcy, ale ta dziewczyna ma naprawdę farta, także zostańcie do końca odcinka, ty, dziewięćdziesiąt baniek, nie? dziewięćdziesiąt baniek, otwieramy następnego, słuchajcie. Co będzie w środeczku?
Haha, ty dawaj, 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 dawaj! Uuu, kundle, dwieście czterdzieści tysięcy. Mają się nijak do naprawdę tych dziewięćdziesięciu baniek. Lecimy z następnymi, słuchajcie. Los Taco Blocks, słuchajcie. Lewa strona, coraz wyższy poziom, obczajcie to. Obczajcie to, ona ma naprawdę wielkiego farta. Do kundli też, ale słuchajcie, dziewięćdziesiąt milionów. Zobaczcie, Los Chichuanini, słuchajcie, kundle jest łatwiej wypowiedzieć. Ciśniemy, słuchajcie, zostały dwa lucky bloki. Czy tu będzie znowu farcik, słuchajcie? Czy to jeszcze nie koniec? Uwaga, uwaga, uwaga! Uuu, <laughs> mityczny candy, ale przynajmniej bardzo ładny kolor. I na sam koniec, uwaga, Los, Los Taco Block ready, trzysta milionów wartości. Otwieramy ostatni lucky block, wy zostawiacie łapeczki w górę i kto nie subskrybuje, to niech zrobi to w tym momencie. Tylko jeden, łapki w górę i subiki na szczęście napisała ziomka Lilionka i lecimy z ostatnim Los Taco Block, słuchajcie. Dawaj, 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 jeszcze jakiegoś sekreta, dawaj, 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 dawaj. Pa, pa. <laughs> Kurde. Słuchajcie, naprawdę niesamowicie intensywne otwarcie dwóch baz Lucky Blocków. Obczajcie to, na waszych oczach padło dziewięćdziesiąt milionów. Secret Los Combinasion Steal a Brainrot Roblox. Słuchajcie, wielkie otwarcie Lucky Blocków, naprawdę. Tego jeszcze nie było, słuchajcie, nigdy jeszcze nie widziałem, że z Lucky Blocka wypadło coś tak mocnego. Słuchajcie, widzimy się na live w sobotę i pamiętajcie, dwudziestego dziewiątego listopada, godzina osiemnasta startujemy z live'em. Będziecie mogli sobie zawinąć sekrety, które będę miał w bazie i widzimy się na żywo. Cześć!